Witajcie, drodzy poszukiwacze kosmicznej mądrości. Dziś zagłębimy się w fascynujący świat energii i wibracji znaku lwa. Zanim zaczniemy, przypomnijmy sobie, że każdy znak zodiaku emanuje unikalną częstotliwość energetyczną, która kształtuje osobowość i życiową ścieżkę. Te wibracje są niczym kosmiczna muzyka, wpływająca na nasze ciała, umysły i dusze. Astrologia pozwala nam zrozumieć te subtelne energie i wykorzystać je do osobistego rozwoju i harmonii z wszechświatem. Lew, piąty znak zodiaku, jest rządzony przez majestatyczny żywioł ognia. Ta ognista energia nadaje lwom ich charakterystyczny blask, pasję i niezłomnego ducha. Wyobraźcie sobie płomień świecy, jasny, ciepły i przyciągający wzrok. Taki właśnie jest lew w swoim najlepszym wydaniu. Rządzącym ciałem niebieskim dla lwa jest samo Słońce, centrum naszego układu słonecznego i źródło życiodajnej energii. To kosmiczne połączenie nadaje lwom ich naturalne zdolności przywódcze i potrzebę bycia w centrum uwagi. Podobnie jak Słońce jest sercem naszego układu, tak lwy często stają się sercem swoich społeczności. Główne cechy osobowości lwa to charyzma. Lwy mają naturalną zdolność przyciągania uwagi i inspirowania innych. Pewność siebie, rzadko wątpią w swoje umiejętności i często podejmują śmiałe decyzje. Wielkoduszność. Potrafią być niezwykle hojne i opiekuńcze wobec bliskich im osób. Kreatywność. Mają silną potrzebę ekspresji artystycznej i oryginalnego myślenia. Duma. Cenią swoją godność i oczekują szacunku od innych. Te cechy sprawiają, że lwy często znajdują się na pozycjach liderów, artystów czy osób publicznych. Ich energia jest jak promienie słońca. Ciepła, życiodajna, ale czasem może być też przytłaczająca dla innych. Wkraczamy teraz w fascynujący świat subtelnych energii i wibracji, które kształtują esencję znaku lwa. Każdy znak zodiaku ma swoją unikalną częstotliwość wibracyjną, a lew nie jest wyjątkiem. Lew wibruje na częstotliwości liczby jeden i pięć. Jedynka symbolizuje nowe początki, przywództwo i indywidualność, cechy tak charakterystyczne dla lwów. Piątka natomiast reprezentuje kreatywność, ekspresję i zmiany. Ta kombinacja nadaje lwom ich charakterystyczną, dynamiczną energię. Wyobraźcie sobie dźwięk królewskiego ryku, potężny, donośny i niemożliwy do zignorowania. Taka właśnie jest wibracja lwa w kosmicznej orkiestrze zodiaków. Kolory i kryształy związane z energią lwa.
Lew jest silnie związany z kolorem złotym i pomarańczowym. Złoto symbolizuje królewskość, bogactwo i moc, atrybuty, z którymi lwy często się utożsamiają. Pomarańczowy natomiast reprezentuje entuzjazm, kreatywność i radość życia. Jeśli chodzi o kryształy, lwy mogą wzmocnić swoją naturalną energię poprzez cytryn, kamień obfitości i pewności siebie. Bursztyn wzmacnia połączenie z energią słoneczną. Tygrysie oko wspiera odwagę i jasność umysłu. Noszenie tych kamieni lub medytacja z nimi może pomóc lwom w zharmonizowaniu ich potężnej energii. Jako znak rządzony przez słońce, lwy są niezwykle wrażliwe na jego energię. W dni słoneczne lwy często czują przypływ sił witalnych, kreatywności i optymizmu. Ich charyzma wtedy wręcz promieniuje, przyciągając innych jak ćmy do płomienia. Jednak tak jak słońce może zarówno ogrzewać, jak i palić, energia lwa musi być mądrze zarządzana. Zbyt intensywne wystawienie na energię słoneczną może prowadzić do przegrzania. W przypadku lwów może to oznaczać nadmierną pewność siebie, skłonność do dominacji czy nawet wypalenie. Dlatego tak ważne jest dla lwów, aby nauczyły się balansować swoją energię, czasem świecić pełnym blaskiem, a innym razem pozwolić innym znakom zabłysnąć. To jak taniec z kosmiczną energią, który wymaga gracji, świadomości i mądrości. Teraz skupmy się na potężnych atutach, które czynią lwy tak wyjątkowymi w zodiaku. Ich mocne strony są jak promienie słońca, jasne, ciepłe i życiodajne. Charyzma i naturalne przywództwo. Lwy posiadają magnetyczną osobowość, która przyciąga innych jak płomień ćmy. Ich pewność siebie i naturalna aura autorytetu sprawiają, że często znajdują się w centrum uwagi, nawet tego nie planując. Mają dar inspirowania innych i motywowania ich do działania. Kiedy lew wchodzi do pokoju, atmosfera się ożywia, a energia wzrasta. To naturalni liderzy, którzy potrafią poprowadzić grupę ku wspólnemu celowi z pasją i determinacją. Kreatywność i ekspresja artystyczna. Energia twórcza buzuje w lwach jak lawa w wulkanie, zawsze gotowa do erupcji. Mają niezwykłą zdolność do wyrażania siebie poprzez różne formy sztuki, czy to muzyka, malarstwo, aktorstwo czy pisarstwo. Ich kreatywność często ma dramatyczny, teatralny charakter. Lwy nie boją się eksperymentować i wyrażać swoich uczuć w sposób spektakularny. Ta artystyczna żyłka pozwala im nie tylko tworzyć piękno, ale także inspirować innych do odkrywania własnej kreatywności. Wielkoduszność i lojalność. Serce lwa jest równie wielkie jak jego ego. Potrafią być niezwykle hojni, szczególnie wobec tych, których kochają.
Ich wielkoduszność przejawia się nie tylko w materialnych gestach, ale także w emocjonalnym wsparciu i czasie, który poświęcają bliskim. Lojalność lwa jest legendarna. Gdy już kogoś obdarzą swoim zaufaniem i miłością, będą bronić tej osoby z siłą i odwagą lwa. Ta cecha sprawia, że są wspaniałymi przyjaciółmi i partnerami, na których zawsze można polegać. Te mocne strony czynią z lwów niezwykłe osobowości, które potrafią rozświetlić życie innych swoim wewnętrznym blaskiem. Jednak, jak każda potężna energia, wymagają one mądrego zarządzania i równowagi, aby w pełni wykorzystać ich potencjał. Jak każdy znak zodiaku, lew ma swoje wyzwania i pułapki energetyczne. Zrozumienie ich jest kluczowe dla osobistego rozwoju i harmonii z kosmicznymi wibracjami. Skłonność do dominacji i egocentryzmu. Potężna energia lwa może czasem prowadzić do nadmiernej dominacji. Podobnie jak słońce może przyćmić inne gwiazdy. Lwy mogą nieświadomie przytłaczać otoczenie swoją silną osobowością. Ta tendencja może manifestować się jako ciągła potrzeba bycia w centrum uwagi lub trudność w słuchaniu innych. Egocentryzm może sprawić, że lew zacznie postrzegać świat wyłącznie przez pryzmat własnych potrzeb i pragnień, zapominając o perspektywie innych. To jak energetyczny wir, który może wciągnąć lwa, odcinając go od empatii i zrozumienia dla innych. Problemy z przyjmowaniem krytyki. Lwie ego, choć jest źródłem ich siły, może też być ich piętą achillesową. Krytyka, nawet konstruktywna, może być odbierana jako atak na ich osobę. To jak chmura przesłaniająca słońce, nawet najmniejsza sugestia poprawy może rzucić cień na ich poczucie własnej wartości. Ta wrażliwość na krytykę może prowadzić do defensywnych reakcji lub zamknięcia się na cenne informacje zwrotne, które mogłyby pomóc w ich rozwoju. Nadmierna duma i jej konsekwencje. Duma lwa jest jak dwusieczny miecz. Z jednej strony daje im siłę i pewność siebie, z drugiej może prowadzić do arogancji i izolacji. Nadmierna duma może sprawić, że lew będzie niechętny do przyznawania się do błędów lub proszenia o pomoc. To jak energetyczna bariera, która odcina ich od cennych lekcji i możliwości rozwoju. W skrajnych przypadkach może prowadzić do konfliktów w relacjach i trudności w pracy zespołowej. Te wyzwania są jak cienie rzucane przez jasne światło lwa. Świadomość ich istnienia jest pierwszym krokiem do ich przezwyciężenia. Pamiętajmy, że każda trudność jest szansą na wzrost i ewolucję energetyczną. Lwy, które nauczą się balansować swoje potężne energie, mogą stać się prawdziwymi mistrzami harmonii i mądrości. Teraz zajmiemy się kluczowymi praktykami, które pomogą lwom zharmonizować swoje potężne energie, przekształcając potencjalne wyzwania w źródła siły i mądrości.
Praktyki medytacyjne dla zrównoważenia ego. Dla lwów medytacja słonecznego światła może być niezwykle skuteczna. Wyobraźcie sobie, że jesteście otoczeni złotym światłem słonecznym. Z każdym wdechem wchłaniacie to światło, wypełniając nim całe ciało. Z każdym wydechem wysyłacie to światło na zewnątrz, dzieląc się nim ze światem. Ta praktyka pomaga zrównoważyć tendencję do egocentryzmu, przypominając lwom o ich roli jako źródła światła dla innych, nie tylko dla siebie. Rytuały wzmacniające pozytywne aspekty znaku. Codzienny rytuał korony słońca może wzmocnić pozytywne cechy lwa. Rano stojąc przed lustrem wyobraźcie sobie złotą koronę nad głową. Wypowiedzcie afirmację: jestem źródłem światła, mądrości i miłości. Prowadzę z sercem i inspiruję innych swoim przykładem. Ten rytuał wzmacnia pewność siebie lwa, jednocześnie przypominając o odpowiedzialności, jaka idzie w parze z przywództwem. Praca z czakrą serca i czakrą splotu słonecznego. Dla lwów kluczowa jest równowaga między czakrą serca, miłość, współczucie, a czakrą splotu słonecznego, osobista moc, pewność siebie. Praktyka oddychania na przemian do tych czakr może pomóc w ich harmonizacji. Wyobraźcie sobie, że wdychacie zielone światło do czakry serca, a wydychacie żółte światło z czakry splotu słonecznego. Następnie odwróćcie proces. Ta praktyka pomaga zintegrować moc osobistą z miłością i empatią. Dodatkowo, praca z kryształami może wspierać te praktyki. Umieszczenie cytryna na splocie słonecznym i różowego kwarcu na sercu podczas medytacji może pomóc w balansowaniu tych energii. Pamiętajcie, że harmonizacja energii to proces ciągły. Wymaga cierpliwości i konsekwencji. Z czasem lwy mogą nauczyć się płynnie poruszać między swoją naturalną siłą a empatią, stając się prawdziwymi mistrzami równowagi energetycznej. Drodzy poszukiwacze kosmicznej mądrości, zbliżamy się do końca naszej podróży przez energetyczny świat lwa. Oto kluczowe punkty, które warto zapamiętać. Lew jest znakiem ognia rządzonym przez słońce, co nadaje mu niezwykłą charyzmę i siłę. Energie lwa wibrują na częstotliwościach przywództwa, kreatywności i wielkoduszności. Mocne strony lwa to naturalna charyzma, artystyczna ekspresja i głęboka lojalność. Wyzwania to skłonność do dominacji, trudności z przyjmowaniem krytyki i nadmierna duma. Harmonizacja energii lwa wymaga pracy z ego, praktyk medytacyjnych i balansu między sercem a osobistą mocą.
Pamiętajcie, że bycie lwem to nie tylko znak zodiaku. To sposób bycia, energia, którą możecie świadomie kształtować i rozwijać. Zachęcam Was do głębszego poznawania swojej lwiej natury. Eksperymentujcie z praktykami, które poznaliście. Obserwujcie, jak wasza energia wpływa na otoczenie i jak otoczenie reaguje na was. Rozwijając swoją lwią naturę, starajcie się znaleźć równowagę między blaskiem osobistej mocy a ciepłem serca. Bądźcie jak słońce, świećcie jasno, ale pamiętajcie, że wasze światło ma służyć nie tylko wam, ale i innym. Niech wasza lwia natura rozkwita, przynosząc radość, inspirację i mądrość wam i całemu światu. Pamiętajcie, jesteście nie tylko lwami, ale i strażnikami kosmicznej energii. Wykorzystajcie ją mądrze i z miłością.